No i jak mnie lubicie w blond wydaniu? <laughs> Słuchajcie, przed wami kolejny film z halloweenowej serii, mniej typowy, bardziej pojechany. Ale o co chodzi? Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez markę Ravensburger, która wydała strategiczną grę planszową Disney Villainous. I ja od dziecka noszę w sercu miłość do bajek i postaci z Disneya, a ta gra jest mega ekscytująca, bo nie jest taka y, oklepana, y, nie jesteśmy tymi dobrymi postaciami, tylko właśnie tymi złymi z tych wszystkich kultowych bajek. No i ja dzisiaj jako niegdyś postać, której się bałam, jako, jak byłam malutka, czyli Urszula z Małej Syrenki. Mam włosy w ogóle, <laughs> te arielki, te czerwone, ale tym razem będę po zupełnie innej stronie. A na samym końcu jeszcze filmu zobaczycie, jak gram z Wojtkiem w grę i niech wygra najlepszy, to znaczy najgorszy, najźlejszy. Ogólnie makijaż chciałam, żeby był bardzo inspirowany mm, takim dragowym makijażem, bo jak czytałam, jak powstała postać Urszuli, to właśnie była zaczerpnięta um, postaciami e, z dragu. I właśnie chciałam e, tutaj e, tym makijażem to mocno podkreślić, e, dlatego też będziemy dzisiaj robić taką rzecz, którą ja robię po raz drugi, bo wczoraj, jako, kiedy robiłam próbę do tego makijażu, robiłam po raz pierwszy, czyli będziemy wykasowywać moje brwi, a będę to robić przy pomocy, gdzie on jest? Po prostu zwykłego e, kleju do papieru. Przeczesuję moje brwi w kierunku ich rośnięcia i przyklepuję klejem. O, ale się ładnie zaczesały. Ok, więc y, czekam, bo zrobię kilka takich warstw i będę je y, wietrzyć, żeby szybciej um, były zaschnięte, można tak powiedzieć? Przyklejone, wiecie, tak, że, że, żeby, żeby nie były takie świeże i lepkie. Zrobiłam jakieś pięć warstw tego kleju, za każdym razem on był wyschnięty i według tutoriali właśnie teraz powinnam przypudrować dużą ilością pudru. Okej. I pomyślałam sobie, że widziałam różne wersje, gdzie um, Urszule miały fioletową skórę, albo liliową, albo zwykłą, albo białą. No to ja zdecydowałam się na takie wyjście, które jest Je, i już jest jakby out of the comfort zone, ale jest tak jeszcze w granicach tego, co możecie mieć u siebie w swoich zasobach kosmetycznych, więc biorę super jasny korektor, ten Infallible ja mam w kolorze trzysta dwadzieścia i on jest bardzo jasny, e, i bardzo taki chłodny w kolorze, więc jego rozprowadzę na całej twarzy, tak jakby to był po prostu podkład. Potem szyję też zrobię, ale na razie ją sobie odpuszczę, żeby ją potem, potem wiecie, na, na świeżo zrobić. No to lecimy, mam ten korektor i po prostu rozklepuję wszystko blenderkiem. Zobaczcie, jaki on jest mega chłodny. Jest taki chłodny jak te, te włosy od Patryka. Przejeżdżam też tym korektorem przez brwi zgodnie z kierunkiem rośnięcia włosków. E, czuję się jak po prostu jasna biała przestrzeń, <laughs> więc złapię za um, białą pomadę z Kat Von D. Ona jest bardzo fajna, taka plastyczna. I rysuję nią bardzo takie rozległe e, cut crease. Będę chciała, żeby cała, cała ta przestrzeń była jasna i cieniowana na zielono. Brwi oczywiście będą zupełnie gdzie indziej, będą na czole, takie cieniutkie jak z lat trzydziestych, czym się strasznie jaram. Ok, mocno zjeżdżam na nos. Tutaj nie ma czegoś takiego jak przesada. I zamalowuję delikatnie tą przestrzeń tym, co mam po prostu na pędzelku, żeby to rozblendować, żeby mi nie zastygło tak na twardo. Teraz łapię za fioletową pomadę, taką samą, i od górnej strony jadę z tą granicą. Ok, i z drugiej strony. No tutaj symetryzacja tego wszystkiego to jednak dość, dość spore wyzwanie. <laughs> Troszkę teraz wygląda, jakby mogło to być okularami moimi. Biorę dwa pędzle, bardzo wybrane z, z wielkim tutaj namaszczeniem. Jeden pencil brush e, z dość wyraźnym szpicem, którym będę nakładać cień. I bardzo mięciutka miotełka, okrągła, bez szpicu. E, I będę robić całe to cieniowanie nie na fioletowo przy pomocy tylko i wyłącznie tego fioletowego cienia i właśnie tych dwóch pędzli. Zacznę od tego, że będę nabierać zawsze na ten, na dzióbeczek. Będę go rozprowadzać przy samej linii, od samej linii i delikatnie rozmywać. Ach, bo te moje brewki jeszcze będą. To zawsze jest takie trudniejsze miejsce, bo ten cień nie będzie chciał być taki jednorodny tam. I rozprowadzamy. O nie, nie rozciera się tak ładnie. Wręcz bardzo brzydko się rozciera. Mm, no dobra, zróbmy tutaj trochę.
Zobaczymy, czy to się da dobrze uratować. Ok, na pewno tutaj, gdzie jest brew, muszę mieć mocne natężenie tego cienia, bo to nie jest miejsce, gdzie potrafię rozcierać, ale z drugiej strony tuż nad brwią jest trochę tego kleju. Ok, wezmę mniejszy pędzelek, zobaczę, jak to będzie szło. Odrobinę tutaj nad tym pracuję i myślę, że dam radę. Dokładam malutkie porcje i rozprowadzam. Dokładam kolejne kanapeczki i rozcieram. W te miejsca, gdzie miałam dziurki, pododawałam trochę pomady i w to przykleiłam cień, więc jak pomada była świeża, mokra, to bez problemu się przyklejało. Teraz chcę nadbudować tego fioletu tutaj, o w tym miejscu właśnie, żeby zajmował jeszcze bardziej rozległą powierzchnię tutaj w środku. O, coś takiego jest spoko. Teraz jeszcze czystym pędzlem końcóweczki. Biorę teraz białą pomadę i będziemy wypełniać cały ten środek. Spróbuję ją nałożyć na palec, bo pamiętam, że ona się dość fajnie palcem rozprowadza. No i będzie na to cień. Będzie tutaj piękne cieniowanie. Słuchajcie, brokatem. Aha, więc zanim ja to zrobię cieniowanie, to mi trochę wyschnie, to ten brokat mi się nie przyklei. Dobra, to ja trochę przykleję już tego brokatu tutaj. Ta powierzchnia nie jest taka idealnie równa, ze względu na to, że mam właśnie ten klej zaklejony brewki. Więc jak chcecie zrobić tutaj idealną powierzchnię sobie, no to, no to, no to popracujcie z tymi brwiami. <laughs> Okej, więc tak, mam dwa cienie. Oba są z Glam Shopu i nimi będę robić całe kolorowe to cieniowanie. Złapię najpierw za ten taki półprzezroczysty. On jest zielony z odbiciem na niebieski, więc idealny dla mnie. Lecę z nim na maksa wszędzie, gdzie tylko tutaj mogę. Wygląda to przepięknie. Uważam ten etap za piękny. Kropka. <laughs> Teraz na zielono, więc łapię zieloną. Nabieram zielony i wklepuję go pędzlem i patrzę, co się dzieje, bo nie wiem, czy się za chwilę nie przerzucę na palucha. <laughs> No dobra, na pewno tu, gdzie mam tą granicę, to muszę pędzlem dojechać, bo po prostu lepiej dojadę. O, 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 dokładam sobie, dokładam, żeby, żeby tu było mocno, ale żeby był taki mini prześwitek, mini prześwitek tego jasnego. Tak sobie, tak sobie wczoraj na próbnym makijażu wymyśliłam. Słuchajcie, normalnie nie mieszałabym tego cienia w ten brokat, ale wiem, że muszę przykleić wtedy, kiedy on nie jest zastygnięty. O, dobra, zrobimy tak i teraz walę na palec zielony brokat i on powinien te drobne, naprawdę tutaj nieścisłości w tym cieniu <laughs> zakryć nam. Staram się je teraz pomieszać. Wszystko robię paluchem. Ok, całkiem fajnie. Biorę teraz dwa pędzle, mniejszy i, i troszkę bardziej puchaty, czarny cień i będę robić bardzo dramatyczne tutaj takie wyciągnięcie. Ten cień jest jeszcze troszeczkę mokry, Zrobię tutaj cieniowanie na czarno. Cała ta zewnętrzna część będzie ciemna. Ok, mam. I teraz to cieniuję w tą stronę. Dla lepszego cieniowania jeszcze tutaj dołożyłam troszeczkę ciemnozielonego i wtedy ładnie się połączyły te kolory. Mimo że położyłam to na brokat, to nadal się fajnie wklepało. To, to się cieszę bardzo. Teraz przy pomocy precyzyjnego pędzelka i białej pomady będę powiększać sobie <laughs> dolną część oka, dolną powiekę. Możecie to w ogóle też zrobić przy pomocy białej kredki. W ogóle wszystko to, co robię na biało, to przy pomocy białej, miękkiej kredki super powinno wyjść. Powiększam sobie oczy. Tutaj wypełniam wszystko aż do wewnętrznego kącika. I zaraz na zielono obrysujemy nową dolną powiekę. No i zieloną pomadą lecę tutaj taka szczęśliwa, że będę miała duże oko. Woo! Zawsze fajnie taki bajkowy, bajkowy efekt dodatkowy. No i tutaj pomyślałam, żeby zrobić takiego dziubaska też. Taki dziubasek w stronę nosa. W ten sposób. I brzegiem pędzla delikatnie rozmywam tą pomadę. Leciuteńko, zaraz złapię za cień i cieniem. Tak naprawdę tutaj większość zrobię. Biorę ten zielony, zielony cień i nim tutaj rozmywam tą powieczkę. Dość mocno, bo jak widać, tutaj makijaż jest dość zachowawczy. <laughs> Nie no, żartuję. U, dobra, tutaj to prze-, przesadziłam trochę z tym rozmyciem, ale tutaj tą dolną powiekę rozmywam. Słuchajcie, jeśli macie cienie pod oczami, to taki makijaż nalajcie, zakryje na inny kolor. W tym przypadku zielony. Wasze cienie pod oczami. <laughs> No i teraz leci ciemnozielony przy samej linii. Muszę przyznać, że to jest bardzo stresujący moment, bo to jest moment, kiedy pomadą będę rysować brwi. Mega cieniutkie na duży kawał czoła. Jest to stresujące, bo zwykle jedna to jest mega łatwa, a potem skopiowanie takiej na drugą stronę jest super trudne. Więc dobra, spróbujmy, po prostu spróbujmy. Jesus. Słuchajcie, ten, ten korektor czuję, że się sam w ogóle utrwalił. Więc w ogóle go nie... O nie, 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 źle. Nie pudrowałam. A mimo to jest taki dosyć, dosyć taki, taki utrwalony, więc lepiej, żebym nie popełniała błędów, bo, bo po prostu ciężko będzie to wymyć tak, żeby nigdzie nie przypłacić w tym makijażu dziurami. <laughs> Dobra, to jest mniej więcej ten kształt. I taką chcę walnąć z, druga, z drugiej strony. Więc na razie robię tak, że one są takie delikatne. U, u, nie, nie wiem, jak rękę ustawić. Czuję, czuję, że każdy tutaj mój ruch jest w ogóle taki mega decydujący.
Więc rysuję troszeczkę niżej. To jest ten kształt. Jest okej, jest okej. Pamiętajcie, brwi, siostry. Nie, nie siostry, bliźniaczki, ale siostry zwykłe albo, albo bliskie kuzynki. Pamiętacie to? Kto pamięta mnie z tych czasów? Dobra, wymazałam tą, narysowałam ją od nowa i ta mi się bardziej podoba, więc robię jednak tą, jak tą, czyli początek zostawiam, ale tutaj to, to, tą górkę, górkę kasuję. <laughs> Zobaczcie, jak wygląda moja skóra pod spodem, to jest takie śmieszne. Trochę korektora z powrotem. Łapię teraz fioletowy cień, którym robiłam całe to cieniowanie i tym cieniem te brewki poprawiam, żeby ten kolor był identyczny, a przy okazji taki mocno nasycony. Jak ma się już ten szkielet narysowany, to już naprawdę mogę, mogę odetchnąć z ulgą. Tutaj jeszcze brwi nie miałam. Nice! Jak jest wyraźniejsza od razu. Nabiera. Nabieram charakteru. Tutaj ta linia nie jest taka czysta, więc wyczyszczę ją po prostu przy użyciu korektora, którego użyłam na całą twarz. I teraz od tej linii wszystko kasuję, co za nią wychodzi. <laughs> Uwaga, słuchajcie, mamy ramena w studiu, więc jak słuchacie, słyszycie stepowanie pazurków, to jest ten słodki piesek. Robię teraz zejście na taki dość wyraźny kontur nosa, który będzie schodzić tak jakby od tego mojego cieniowania, które tam mam. O, coś w tym stylu. Lekko rozmyty. Gdzie jesteś? O, tam jest. Dobra. On raz na jakiś czas musi zobaczyć, co każdy w pokoju w biurze robi. Piesek musi sprawdzić, czy nie jest przypadkiem potrzebny komuś. Bardzo dobry pracownik, słuchajcie. Polecam tego ramena. Ojej, już chcę sprawdzić gdzie indziej, co się dzieje. To, co ja tutaj mam, to jest po prostu prawdziwy szał. Trzymałam to od tak dawna i nie używałam. I dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj jest ten dzień, kiedy użyję tych, te, te, tego, tego wspaniałego preparatu, kurde, jako rozświetlacza. Więc tak, nabiorę trochę, wyleję na rękę. To jest idealnie taki kolor, jaki ja potrzebuję. I uwaga! Wklepu wklep! Żebym była jak takie stworzenie z, z oceanu. Wojtek, jestem trochę. Rybny mam charakter trochę. To nie jest jak z nadmorska, jak nadmorskie rozświetlenie? Nie? Wojtek, trudno ciebie, kurde, zadowolić czasami tutaj, powiem ci, makijażem. Dobra, grzbiet nosa. Uuu, tak. Tak. Patrz na to. Widzisz to, Wojtek? Widzisz, co się dzieje? To jest, to jest... Nie jesteś pod wrażeniem. On znowu nie jest pod wrażeniem, słuchajcie. Grzbiet nosa, piękny. Piękny. Trochę rozświetlacza z Clare Blanc i walę go... On jest bardzo taki srebrzysty. Tutaj na sam, na sam szczyt.
Łącząc y, z tym, z tym, z tym podstawowym rozświetleniem z tego, tego cudownego, nie wiem, to jest, wygląda w ogóle jak sok z wróżki. Więc mamy taką, taką niebiesko-fioletową poświatę ze srebrem. Przepięknie. Przepięknie. Dałam też troszeczkę tutaj na łuk kupidyna. Dokończmy te wszystkie całe rzęsy. Najpierw polecę z kreską przy samej linii rzęs, ale tego wam nie pokazuję, bo to nudna sprawa. Delikatnie przeczesuję swoje rzęsy czarnym tuszem, po to, żeby nie było ich widać. I będę doklejać inne duże. Słuchajcie, te rzęski, które właśnie teraz będę kleić, Glam nasz glam, bardzo stare one są. I one czekały tak długo, żeby były użyte. I tak idealnie tutaj pasują do tego makijażu, bo są ultra, ultra, ultra długie. Bardzo lalkowate. Super idealne są. Jak przyłożyłam, to oh, myślałam, że padnę z zachwytu. Czekam, aż mi duo trochę podeschnie. Są takie długie. Wow. No bajka po prostu. Od razu uff, oko idzie. Kępunie przyklejam. Mam takie w długości od dziewięć do jedenastu milimetrów i po prostu robię tak, że tą najdłuższą przyklejam tuż pod źrenicą. No i krótsze tak koncentrycznie dookoła będą. Jest. Ach, jedna. Przydałoby się twarzy, tej twarzy porządne konturowanko, więc wezmę na początek lekko taki delikatny liliowy cień i delikatnie zaznaczę. To będzie trochę taki kontur i róż. <laughs> Dwa w jednym. Na początku delikatnie zaznaczymy co i jak i będziemy pogłębiać. Troszkę może tutaj. Tyle rzeczy, słuchajcie, na... Tyle mam rzeczy na tym biurku, masakra. Na, na szyjkę zejdę korektorem, no bo ona się mi tu odcina. Szyjkę też troszeczkę wykonturujemy, dodamy tego fioletu, żeby była bardziej morska niż martwa. O! Tym samym cieniem tutaj zagłębiam boki czoła i skronie. Mniejszy łapię i nim chcę troszeczkę nosek wykonturować. Zobaczcie tutaj te boki nosa. Żeby on był taki mega wąski. I dół. Że to wszystko do siebie pasowało jakoś tak. Tutaj teraz pracuję nad szyją i w tych zagłębieniach właśnie o, naturalnie tu się robi zagłębienia i właśnie je sfioletawiam. O, okej. Teraz tutaj to zagłębienie. Bardzo tutaj już mi sukienka tylko częściowo będzie to odsłaniać, ale myślę, że to ważne, żeby ten kawałeczek właśnie wystawał tak troszeczkę. O, o, no. I teraz dobra, tutaj boki, żeby nie było, że ten kolor tak się, wiecie, Nagle pojawił w niektórych miejscach nieoczekiwanie. Dlatego próbuję właśnie twarzy i, i ciału nadać takie fragmenty. Jakbym jeszcze miała pójść, a tutaj resztę mieć ubraną, no to tak, właśnie czarna sukienka, jakakolwiek, której się dobrze czujecie, super będzie. I na pewno bym załatwiła sobie fioletowe, takie liliowe rękawiczki, bo to by wyglądało mega fajnie, tak jakby też tak wytwornie, tak królewsko trochę, a właśnie fajnie by tutaj kolorem grało. No a ja jak tu miałabym w rękawiczkach robić make-up? No halo. <laughs> Jeszcze z tej strony, o. Tutaj chcę, żeby to konturowanie było mocne. Nawet się nie boję, jeśli ono się trochę pokaże tutaj na tej stronie, o. Bo ja chcę po prostu być taka otulona tym fioletem. Pudruję tutaj matowym pudrem mocno boki nosa, brodę i delikatnie środek czoła. Zwłaszcza tutaj tą górę w sumie, o tutaj tą część. Teraz wezmę ciemniejszy cień, tym, którym tutaj, tutaj, ten mój bazowy fioletowy, ten taki bardzo mocny i nim będę pogłębiać kontur, więc biorę go na ten sam pędzel, ale już tak bardzo, bardzo lekko. O. Czekaj, jeszcze tutaj. Czemu ja szepczę w ogóle? Nie mam pojęcia, czemu szepczę. To się, to się samo robi, że jak ja robię takie rzeczy, to zaczynam się nagle trochę inaczej zachowywać. Okej, jeśli chodzi o usta, to chcę zrobić gradientowe, ale z takim gradient nie taki mocno rozmyty, nie taki glamour, coś po prostu ciekawszego, więc głównie pokryję tą pomarańczową czerwienią usta, a kontur zrobię tym bardzo głębokim, ciemnym brązem. No i usta będą duże za duże. I bardzo tutaj na ostro. To, co jest charakterystyczne w ustach Ursuli, że ona ma tutaj bardzo ostry dzióbek. Kurde, całe ten rozświetlenie Kupidyna zamalowałam. <laughs> Dolna warga. Szkicuję teraz na tych czerwonych ustach tę ciemną kreskę. Jeszcze w sumie nie wymyśliłam, jak to połączę. <laughs> Jedno i drugie zastyga, słuchajcie. Pracuję i zastyga. Czuję się jakbym charkami malowała, a nie pomadkami. Są takie trwałe i od razu zastygają. No i teraz stwierdziłam, że będę używać tego, zarąbić tego naprawdę aplikatora z tej pomadki Bourjois i tym właśnie będę prawie czystym aplikatorem mieszać ten brąz. Ja chcę, żeby była taka bardziej wyraźna granica. I tylko te zewnętrzne kąciki mają się gubić. Mój, mój plan mi wychodzi. Mam swoją muszlę, w którą, w którą pojmałam głos Arielki. Rozpuszczam włos. Uuu, tak, i pieprzyk! Czarny eyeliner, żeby pieprzyk zrobić. On miał po tej stronie, ale że ja w tym samym miejscu, ale po drugiej stronie, e, miałam pryszcza i teraz mam strup po nim, więc idealnie byłoby go podkreślić, więc stawiam tutaj Kropka. Oh my god. Tyle w ogóle precyzyjnego malowania, słuchajcie. Jesteśmy tutaj od rana praktycznie, a jest godzina jakaś siedemnasta. A ja po prostu na najłatwiejszym ostatnim w ogóle etapie już odpięłam sewrotki w ogóle luzu i zrobiłam fafoła. Okej, ja to wszystko naprawię. E, korektor. Kto by pomyślał? To jeszcze nie jest koniec, bo czekajcie, zostańcie jeszcze zobaczyć efekt końcowy, jak już się tutaj naoglądałyście, naoglądaliście. E, no i na, moja rozgrywka z Wojtkiem. No nie jest łatwo. Ja oczywiście wybrałam sobie postać Urszuli, a on... No właśnie, zaraz zobaczycie. A oto efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i mam nadzieję, że rozbudziło to Waszą fantazję i chęć do kreatywnego eksplorowania też tych negatywnych oczywiście postaci. A teraz zobaczcie, jak z Wojtasem pykamy w gierkę. W Disney Villainous chodzi o to, że każdy z graczy wciela się w rolę jednego ze znanych złoczyńców Disneya. Diabolinę, Urszulę, Jafara, Księcia Jana, Królową Kiera albo Kapitana Haka. Może grać od dwóch do sześciu osób, a w grze każda z postaci dąży do swojego niecnego celu. Tutaj nie liczy się dobroć i szlachetność, wręcz przeciwnie. W cenie są takie cechy jak chciwość, bezwzględność czy przebiegłość, które charakteryzują czarnych bohaterów Disneya. Bardzo podoba mi się to odwrócenie ról. Zawsze uwaga skierowana była na tych pozytywnych bohaterów bajek, ale tym razem jest inaczej. Gracze otrzymują swoje mini plansze i przewodniki złoczyńców ze wskazówkami. Gra polega na poruszaniu się po planszy i wykonywaniu poszczególnych zadań, które mają przybliżyć nas do zwycięstwa, czyli wykonania misji dedykowanej danej postaci. Jak widzicie, gra jest pięknie wydana, z dbałością o każdy detal, a zasady nie są takie trudne. Poradzą sobie z nim gracze od dziesiątego roku życia. Jak myślicie, kto tym razem wygrał? Urszula czy Kapitan Hak? A ja Was zachęcam do eksplorowania innych halloweenowych stylizacji. Klikajcie na któryś z tych filmów, który Wam pasi bardziej. <laughs>